Witamy Was bardzo serdecznie.
Witamy, witamy. Jesteście tam? Są, dzieci ciężko są. A będziemy dzieci ciężko dzisiaj opowiadać znowu o Islandii?
No, myślę, że tak. Obiecaliśmy, że, że powiemy kilka rzeczy o tym bardzo ciekawym kraju. To co, mówimy?
No, bo ja bym chciał, wiesz, dzisiaj o elfach.
Dobrze. Dzisiaj opowiemy Wam troszeczkę o elfach, tak zwanych niewidzialnych istotach, tak nazywają je Islandczycy. Wiecie, Islandia y, to jest wyspa i na całej Islandii jest, mieszka niewiele ludzi tak naprawdę.
No.
trzysta osiemdziesiąt tysięcy to jest mniej niż połowa ludności Krakowa, gdzie my mieszkamy z Fućkiem.
No, połowa ludności Krakowa w całym kraju.
No. I wiecie, do tego stopnia jest malutko tam ludzi, chociaż w, w tym roku nastąpił największy przyrost, najwięcej przybyło ludzi i przez to, że urodziło się więcej niż zmarło i też dlatego, że przyjechali ludzie z innych krajów, żeby zamieszkać w Islandii.
No, no my takich spotkaliśmy, prawda?
Tak, my spotkaliśmy wielu Polaków, dlatego że w Pola- Polacy w, Is- na, w Islandii czy na Islandii to jest największa mniejszość. Czyli jeżeli spojrzymy na wszystkie, y, wszystkich ludzi z zagranicy, którzy mieszkają y, y, w Islandii, to Polaków jest najwięcej.
<laughs> No właśnie, myśmy ich spotkali wielu. I pamiętasz tego chłopca, co nam, co nam pomógł kupić taki tańszy bilet?
No pamiętam, pamiętam, to było bardzo, bardzo miłe. No w każdym razie, ponieważ tych ludzi jest tak niewielu, mieszkańców, to wiecie, na Islandii w ogóle nie ma nazwisk. I tak naprawdę to kiedy rodziło się dziecko, to w zależności od tego, czy była to dziewczynka, czy chłopiec, otrzymywało takie nazwisko jakby syn albo córka i imię ojca. Na przykład jeżeli ojciec nazywał się Eryk, to jeżeli urodziła mu się córka, na przykład Marta, to nazywała się Marta Erik Dotir, bo Dotir to jest córka. A jeżeli urodził się so- syn, na przykład, nie wiem, Ian, to nazywał się Ian Erik Son, dlatego że był synem Erika, a Dottir, bo była córką Erika. I takie były właśnie nazwiska. I takie są nazwiska do dzisiaj. Także jak y, jest ślub, to żona nie dziedziczy nazwiska y, męża, tak jak, y, tak jak u nas, tylko, tylko po prostu nazywa się tak, jak, jak się nazywała i nawet, wiecie, książki telefoniczne i, Jakieś takie dokumenty, teraz pewnie internetowe, są według imion, a nie nazwisk. I na przykład byłaby ta nasza Marta Erik Dottir i najczęściej jest napisane, jaki zawód na przykład ma krawcowa, żeby było łatwiej rozpoznać. Bardzo ciekawe, co?
<laughs> No, strasznie ciekawe. A, ale, ale wiesz co, cieci Cieszko, bo mieliśmy mówić o, o, o elfach.
Tak, tak. Wiecie, bo y, w Islandii ludzie bardzo, bardzo wierzą w to, że oprócz y, ludzi, którzy tam zamieszkują, których, jak powiedzieliśmy, nie jest tak dużo.
No, nie jest tak bardzo dużo.
To mieszkają tam różne istoty, które są niewidzialne, z których najważniejsze i najpiękniejsze są elfy. I jest nawet taka historia, którą przeczytaliśmy z Fućkiem w tej książeczce, o której wam mówiliśmy zeszłym razem, z mitami i legendami Islandii, która mówi o tym, jak tacy ludzie powstali.
No, no, to, to może ja opowiem, dobrze?
Dobrze, Fućku.
No to, no to było to tak, podobno Islandczycy tak mówią, że Adam i Ewa mieli dużo dzieci. I Pan Bóg przyszedł do nich i rozmawiał z nimi, patrzył, jak sobie gospodarzą i mówi: Ewo, Ewo, pokaż mi teraz swoje dzieci. No i Ewa pokazała dzieci Panu Bogu. A Pan Bóg się zapytał, a czy to są wszystkie twoje dzieci? A Ewa powiedziała, tak. Ale wiecie, to nie była prawda, bo jeszcze miała takie dzieci, parę dzieci, które nie były jeszcze umyte i były bardzo umorusane, bo gdzieś się bawiły chyba, chyba w, jakiejś, w jakimś błocie, jak, jak dzieci lubią się bawić i ona się wstydziła takie brudne pokazać Panu Bogu. No ale wiadomo, że, że Pan Bóg i tak wiedział i mówi, okłamałaś mnie, Ewo. Ale ponieważ y, kocham i te widzialne, i te dzieci, których mi nie pokazałaś też, to od teraz niektóre z twoich dzieci będą niewidzialne. I stąd wzięły się właśnie te niewidzialne istoty, y, jak elfy, czy trolle, czy, czy jakieś inne takie, y, takie właśnie y, bajkowe, bajkowe stworzenia. I w zasadzie na tym się skończyła ta historia, prawda, ciociu Cieszko?
No, to jest historia oczywiście, która, y, która jest legendą, która jest mitem, ale y, mówi się, że y, w Islandii osiemdziesiąt procent ludzi wierzy, że nie jest wykluczone, że takie niewidzialne istoty są i mieszkają gdzieś niedaleko, może w sąsiedztwie, a dwadzieścia sześć procent Islandczyków naprawdę wierzy i czasem nawet wydaje im się, że może widzieli jakiegoś elfa.
Mówi się, że y, elfów nie widać i tylko kiedy elf zechce, żebyś go zobaczył, wtedy możesz go zobaczyć.
No, no ale powiesz o tej autostradzie?
No tak, tak, wiecie, do tego stopnia y, w Islandii wierzy się w istnienie takich niewidzialnych y, istot, że nie tak dawno zmieniono plany autostrady, dlatego że y, mieszkańcy zgłosili, że ona przebiega przez takie skały i miejsca, które są domem elfów. I nie można y, tamtej autostrady tamtędy przeprowadzić, bo mo- można by zdenerwować i skrzywdzić właśnie te niewidzialne, niewidzialne istoty.
No, no i, no i, no i nie zbudowali tam?
No i nie zbudowali tam autostrady.
Ha! To ciekawe, to ciekawe. No, bo w naszych bajkach będą jakieś elfy i trolle, jakieś inne rzeczy.
Tak, tak, będą, ale o tym to już będziemy opowiadać następnym razem. Do zobaczenia!
Do zobaczenia! Do zobaczenia! Do zobaczenia następnym razem!